Siemano, siemano widzowie, a w dzisiejszym odcinku to jest part dwa drogi do pięćdziesięciu B Gems. Jest na razie, <clears throat> na razie jest wtorek, godzina osiemnasta czterdzieści, ale pokażę wam wcześniejsze trade. Więc dobra widzowie, pierwszy trade cztery dni temu, to była chyba sobota, tak, to była sobota. I kupiłem od takiego Huge Pixel Wolfa. Ma bugrapa. No i jeszcze te koral jajko było. To za to wszystko dałem dwieście milionów. Więc duże W. Tutaj piękny trade. Bardzo dobry trade. Bo tak widzowie. Tego Titanic pięknego Huberta. <clears throat> Kupiłem go za dwadzieścia jeden B, ale wiecie, no. Ten Huge Snow Elf miał bugrapa, bo on miał sześć B wtedy. Tu jeszcze nie patrzcie na to. Tu sprzedałem Titanic Nucleara W. Kupiłem Popcata za jeden dziewięć B. Bardzo dobrze. Tu jeszcze sobie sprzedawałem Huge, za rap oczywiście. I tu jest duże W, bo sprzedałem go za dwadzieścia jeden B i dwieście milionów. A przypominam, kupiłem go za dwadzieścia. No, za dwadzieścia też jeden, ale tu był Bugrab, więc za niego dałem tak realnie z dwadzieścia B. A sprzedałem za, czekajcie, za dwadzieścia jeden przecinek dwa biliona. Więc tutaj mamy bilion dwieście już zarobku. Tu kupowałem jajka i sprzedawałem drawerkowi. To tam leciutki zysk był z tego, bo się dogrywałem do openingu. Tu kupiłem Huge'a za cztery dziewięć, na razie go jeszcze nie sprzedałem. Tu to nie wiem, co się stało. A nie, bo ja dawałem Huge'a koledze. Tu dostałem za trzy i trzy miliona takiego ekskluzywa, jakieś tam pierdoły. Tu sobie zarobałem ten. I teraz najnowszy trade. Kupiłem sobie takie jajuszko, ale dałem w bugrapach troszkę. Troszkę to były bugrapy, więc sto milionów za nie dałem, a kosztuje sto pięćdziesiąt pięć milionów. Dobra, więc do zobaczenia. No zaraz, teraz. A jeszcze, jeszcze, sorry, sorry. Kupiłem takiego Huge Guard Dominusa. On ma C V-kę. No i na Cosmic Value kosztuje on sześć kropka siedem B.
W sensie siedem kropka siedem pięć B, więc tu mamy zysk siedemset pięćdziesiąt milionów, ale spróbuję go selnąć za rap. No więc jak selnę go za rap, to będziemy mieli dokładnie jeden kropka siedem jeden B zysku, dokładnie będziemy mieli, jak za rap go sprzedamy. Więc to fajnie, to jakieś pierdoły, no to wszystko wiecie. A jeszcze chciałbym powiedzieć, tu kupiłem tego Dominusa, tu te, tu mi się sprzedały jajka, to jakieś kupiłem. Zarabiałem sobie na pakach. I czekajcie. No, tego Titanica kupiłem, ale to już chyba <laughs> mówiłem. Nie wiem, jestem odklejony troszeczkę. No i w sumie to tyle, chyba tyle, więc... A czekaj. A z tymi jajkami zrobiłem mega wtopę, mega, bo one teraz się salają za dziewięćdziesiąt milionów. A ja je sprzedawałem za sześćdziesiąt dwa. Więc takie L. Patrzcie, za osiemdziesiąt pięć M je wystawia, nie? Dobra, do zobaczenia za chwilę. Elo siemanie, elo siemandero, widzimy się ponownie. Ja już sobie trochę więcej zarobiłem. No jest teraz czwartek, godzina piętnasta dwadzieścia. A ja wam pokażę, jaki trade zrobiłem. Tu najnowszy trade'ik. Za y, Jim Piggy dałem i Pixel Wolfa za tą hydrę. Więc no, tu, tu, tu Titanic za Titanic. Plus za tego Pixel Wolfa dostałem tak z sześćset milionów. Więc W, bo ja go kupiłem za sto milionów, więc tu mamy pięćset M W. Plus jeszcze ten ma Bugrapa, więc możemy go też sprzedać za więcej. Tu se pozbywałem ekwipunek. To jest jak coś z kamer. Potem wam powiem na TikToku, możecie więcej się zagłębić. Tu te slime gifty sprzedałem za rap za rap. Kupiłem takiego Titanic, Jim Piggy. No i w sumie to tyle. Jeszcze wam teraz pokażę, pokażę mojego buffa. Sorry, że się tak jąkam, ale nie wiem czemu. Idziemy w buffa, to za takie coś kupiłem. Chciałem zobaczyć, jak to działa. A się okazało, że to nic nie robi. Tu mi się jajuszka sprzedało. Tu kupiłem sobie klucze. Tu mi się ekskluzywy sprzedały po punktowym tym. Tu slime gifty mi się selnęły. Tu jakaś, jakiś enchant. Tu sobie kupiłem kilka pierdół. Z tego sobie zarobiłem dobrze, bo wydałem na to dwa miliony, a zyskałem aż pięć. Więc nie wiem, no po prostu lak-, laka jakiegoś dziwnego miałem. Tu sobie sprzedawałem, tu kupowałem.
Tutaj sprzedawałem. No, widzicie, kupowałem botów. No i na razie mam trzydzieści dwa i pół realnego rapu. Ale jakby liczyć w gemach, to mam trzydzieści trzy przecinek cztery B realnego rapu. Więc zarobiłem sobie trzy i pół B gems, trzy i cztery, sorry. Więc do zobaczenia w następnym dniu. Dobra, widzowie. Jest piątek, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt sześć. No i co się zmieniło? Dlaczego mam aż osiem bilionów gemów i tu jakieś jajka? Więc powiem wam tak. Ogółem zro-, zarobiłem na Titanicu jeden bilion gemów. Tu jeszcze huge'a ktoś kupił, tu kupowałem jajka od botów. I najważniejsze w sumie, na czym bardzo dużo zarobiłem, to tutaj, bo tego Titanica tu gdzieś było pięć i trzy B, ale te jajka miały rap dziesięć, yy, yy, w sensie sto siedem M wtedy miały te jajka rap, więc gdzieś sześć bilionów, więc takie luźne jeden bilion. Nie no, żartuję, to nie jest luźne. Bardzo dużo na tym zarobiłem. Plus jest piątek, więc jutro te jajka wskoczą do ceny sto trzydzieści pięć M i będą kosztować, nie? Więc to też yy, duże W. Sorry widzowie, ale jak słyszycie, to trochę głos straciłem. Czekajcie chwilę. Dobra, już jest git, napiję się wody. Nie pytajcie, tu to nagrywam odcinek, więc tu się nic nie zmieniło. Więc, no bo właśnie y, bardzo ciężko mi się traduje ogółem. Tu jeszcze sobie jakieś pety powystawiam. Za chwilę idę Z W. Więc ja idę Z W. No, a my widzimy się w następnym dniu, czyli w sobotę. Z W! Widzowie, jest godzina trzynasta czterdzieści dziewięć, sobota. I co się zmieniło, jak widzicie, mam troszkę mniej w gemu, więc pokażę wam, co zrobiłem. No i na razie mój rap pokazuje trzydzieści przecinek dziewięć B, no ale mam jeszcze te trzy biliony prawie. Więc tak, pierwsze co bym chciał pokazać, kupiłem sobie Titanic Equisite Elephanta, w sensie Titanic Equisite Cata, przepraszam, no z przyzwyczajenia, za cztery przecinek dziewięć pięć B, więc tutaj luźne pięćset milionów. Nie no, nie luźne, to jest bardzo dużo. Tak jak już wspominałem w sumie drugi raz. Kupiłem sobie Gymsharka w wersji Rainbow za sześćdziesiąt milionów. Tu kupowałem jeszcze ekskluzywy za rap. Jakieś karty to sobie otwierałem, niestety nic nie dropło. Tu mi się sprzedały, to już widzieliście, ale jedno, na czym zarobiłem bardzo dużo. Na tym tradzie sobie najbardziej zarobiłem, bo kupiłem tego Jim Scorpiona za czterdzieści milionów z licytacji, a on miał wtedy Bugrapa, bo on kosztował jeden bilion. Ten huge, ja się z nim wymieniłem, z takim chłopem, on miał większego Bugrapa, bo miał Bugrapa dwa biliony.
I potem za tego bugra płacą dwa biliony, wymieniłem się za sześćset milionów, czyli mam pięćset sześćdziesiąt milionów zysku, więc to dobrze. No i to w sumie tyle. Jeszcze albo teraz już kończymy, albo jeszcze coś będzie. Zobaczymy, więc widzimy się, jak jeszcze coś zarobię. Dobra widzowie, już jestem. Jest teraz godzina czternasta dwadzieścia dwa, y, czternasta dwadzieścia dwa. Kupiłem trochę rzeczy znowu. Patrzcie. Kupiłem troszkę rzeczy. Tu trochę mi jajek doszło. No i trade'ów żadnych nie było, więc tak. Na początku miałem trzydzieści B, a teraz mam trzydzieści jeden przecinek dwa B rapu i dwa kropka trzy trzy B gems. Więc tak. Kończę z takim ekwipunkiem. Idziemy sobie zrobić konkurs i obiecuję, tym razem nie zapomnę załączyć komentarzy. Więc yy, zrobimy sobie konkurs. Mm, <laughs> no coś takiego fest dobrego. No to takiego Gym Sharka w wersji Rainbow. Więc bardzo fajny huge. A jedynie co trzeba napisać to hasło G G zarobku. No i to jest hasło, no i oczywiście trzeba napisać swój nick. Ja napisałem mój nick, możecie mi coś wysłać. No, a ja się z wami żegnam, więc siemano widzowie!